Poprosiłam naszego księdza proboszcza o godny pochówek mojej mamy. Wyraził zgodę tylko i wyłącznie na, na mszę w kościele. Na odprowadzenie zwłok na cmentarzu nie zgodził się. To było dla nas bardzo bolesne, dla całej rodziny. Wszelkie próby, żeby inny ksiądz odprowadził, chociaż trumnę i poświęcił, spełzły na niczym. Nie wyraził zgody nasz proboszcz na to. Było to bardzo przykre doświadczenie i nie życzę tego nikomu. Zmarła śmiercią tragiczną. Zamarzła na ogródku sąsiadów. Alkohol nie dał jej dojść do domu. Ksiądz umotywował odmowę tym, że nie chodziła do kościoła, nie wpuszczała go na kolędę do domu. To są jego, jego słowa. Rodzina była zdezorientowana, zawiedziona, rozczarowana, rozżalona, co tylko wszelkie złe emocje właśnie towarzyszyły temu pogrzebowi, więc nie było to, nie był to pochówek, tylko to była jakaś tak jakby demonstracja. Ja to tak niepełny, nie, niespełnione to było i, i...